Jeśli nie włączyłeś dzwonka, aby otrzymywać powiadomienia, kolejnym sposobem, aby łatwo nas znaleźć, jest wpisanie znaku małpa kryminalne wiadomości, tak jak na ekranie. Zapraszam Was także do subskrypcji kanału Polskie Wiadomości. Link znajduje się w opisie. W internecie pojawił się blisko dwuminutowy film. Główną aktorką, wnioskując po wschodnim akcencie i lecących z głośnika melodiach, jest młoda Ukrainka. W pewnym momencie przy stojącej nago nad wodą kobiecie zatrzymał się starszy mężczyzna, który przebywał na rowerowej wycieczce wokół Zalewu Zemborzyckiego. Senior podszedł do nagiej kobiety i zaczął ją obściskiwać, co spotkało się z natychmiastową reakcją wypoczywającej nieopodal kobiety. Panu nie jest wstyd dziecko macać. Panu nie jest wstyd, krzyknęła oburzona plażowiczka. Całej sytuacji przyglądało się wiele osób będących świadkami tego zdarzenia. Naga kobieta wyrażała zdziwienie, że nie może przebywać nad jeziorem w stroju Ewy, najwyraźniej nieświadoma, że takie zachowanie jest w Polsce zabronione.
Panu nie jest wstyd dziecko macać? Panu nie jest wstyd? Pan by się ogarnął jako starszy człowiek. Policja zaraz przyjedzie, to pan usłyszy. Jedno gołe, a pan maca dziewczynę, tak? Dziecko. No, bardzo miło, bardzo fajnie, proszę. Starszy pan sobie obmacuje dzie- dziecko. I jeszcze pijane albo naćpane. No, szukanie ofiary to jest wspaniała sprawa. Trzeba mieć charakter. Pan sobie postoi i poczeka na policję. No proszę. Człowieku, jesteś w obcym kraju, zachowuj się po ludzku, ubierz się, bo to nie jest naturalne. Tu jest pełno rodzin, pełno dzieci. Proszę.
Nie mogę tak robić.
Nie, nie wolno tak robić. Jesteś w Polsce, dostosuj się do przepisów, do prawa. Dostosuj się, dziewczyno. Za co przepraszasz? Po prostu się ubierz. A nie ukraińskie piosenki puszczasz i skaczesz goła, dajesz się obmacywać każdemu. To nie jest burdel. Tu są rodziny. Jest niedziela. Ogarnij się, kobieto.
Nie można tu
Nie wolno. Nie wolno.
Przepraszam.
Nie przepraszaj mnie, tylko się ubierz.
Dlatego nie
I pijana nie chodź przy wodzie, bo się utopisz.
w Europie tak mogę robić.
Ale jesteś w Polsce, to się zorientuj. Jesteś w Polsce.
Italia.
Nie wolno. Proste. Ubierz się, zanim ktoś ci krzywdę zrobi, albo se sama zrobisz. I idź do domu.
Robić i co? Okej.
W ubiegły czwartek lubińscy policjanci z Wydziału Kryminalnego we współpracy z samodzielnym pododdziałem kontrterrorystycznym z Wrocławia i Opola przeprowadzili akcję na terenie posesji pod Legnicą. Działania były efektem wcześniejszego rozpoznania operacyjnego, które dostarczyło informacji o osobie czasowo przebywającej w Polsce i posiadającej w tym miejscu broń palną.
Ze względu na charakter przestępstwa oraz liczbę osób mogących przebywać na terenie posesji, operacja wymagała szybkiej i zdecydowanej interwencji. Siły kontrterrorystyczne sprawnie opanowały teren, na którym zastano kilkanaście osób różnych narodowości, przebywających tymczasowo na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. W wyniku przeszukania pomieszczeń i terenu posesji mundurowi zabezpieczyli amunicję, łuski, rewolwer oraz fragment zapalnika materiału wybuchowego. Osoby, u których znaleziono wymienione przedmioty, nie potrafiły wyjaśnić ich pochodzenia. Podczas akcji zatrzymano czterech mężczyzn. Dwaj z nich w wieku czterdziestu jeden lat, z czego jeden usłyszał zarzut nielegalnego posiadania broni i amunicji, za co grozi kara pozbawienia wolności do ośmiu lat. Pozostali zatrzymani w wieku pięćdziesięciu jeden i trzydziestu pięciu lat przebywali na terenie Polski nielegalnie po upływie dopuszczalnego okresu pobytu. Zostali oni przekazani do dyspozycji Straży Granicznej. Pozostałe osoby przebywające na posesji po potwierdzeniu legalności ich pobytu oraz zatrudnienia w Polsce zostały zwolnione i mogły powrócić do zajmowanych pomieszczeń. Funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego z Białegostoku we współpracy z Podlaską Służbą Celno-Skarbową przeprowadzili akcję na terenie powiatu malborskiego. W jej wyniku zlikwidowano nielegalną fabrykę papierosów oraz magazyn tytoniu bez polskich znaków akcyzy. W trakcie przeszukania pierwszej posesji mundurowi natrafili na w pełni wyposażoną linię produkcyjną służącą do wytwarzania papierosów. Na miejscu zabezpieczono maszyny o łącznej wartości trzech milionów złotych, w tym krajalnie tytoniu, suszarki bębnowe, odpylarki oraz urządzenia do nabijania gilz, paczkowania i foliowania gotowych produktów. Ponadto w fabryce ujawniono blisko osiem milionów sztuk nielegalnych papierosów, siedem ton tytoniu bez polskich znaków akcyzy oraz ponad cztery tony pyłu tytoniowego stanowiącego pozostałość po procesie produkcji. Na terenie obiektu znajdowały się także pomieszczenia sypialne i kuchenne przeznaczone dla czternastu zatrudnionych tam osób, które zatrzymano na gorącym uczynku. Druga z przeszukanych posesji pełniła rolę magazynu zaopatrującego fabrykę w surowiec. Funkcjonariusze zabezpieczyli tam kolejne dwadzieścia ton tytoniu bez akcyzy, składowanego na dwóch naczepach. Do przetransportowania zajętego towaru oraz maszyn do magazynów Krajowej Administracji Skarbowej niezbędnych było aż dziewięć samochodów ciężarowych. Według ustaleń śledczych zlikwidowany nielegalny zakład mógł w ciągu kilku miesięcy wyprodukować co najmniej sto trzy miliony sztuk papierosów. Straty Skarbu Państwa z tytułu niezapłaconego podatku akcyzowego i V A T oszacowano na ponad sto trzydzieści pięć milionów złotych. Wszyscy zatrzymani mężczyźni usłyszeli zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej oraz nielegalnej produkcji wyrobów tytoniowych. Sąd zastosował wobec podejrzanych trzymiesięczny areszt tymczasowy.
Funkcjonariusze Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości doprowadzili do rozbicia zorganizowanej grupy przestępczej zajmującej się oszustwami internetowymi na dużą skalę. Działalność grupy trwała od końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do początku bieżącego. Jak ustalili śledczy, podejrzani stworzyli sieć fikcyjnych sklepów internetowych działających pod domenami Fragrantics, Fragrantico, Perfumy kropka shop, Belotix oraz Max Media. Za pośrednictwem tych witryn oferowali do sprzedaży oryginalne markowe perfumy, kosmetyki, sprzęt elektroniczny, a nawet opał. Oferta sklepów była intensywnie promowana w internecie poprzez wykupione reklamy oraz współpracę z popularnymi influencerami. Klienci zachęceni atrakcyjnymi cenami dokonywali zamówień i wpłacali pieniądze. Jednak zamiast zamówionych produktów otrzymywali towary niezgodne z opisem, podrobione lub o znikomej wartości. Po otrzymaniu płatności kontakt ze sprzedającymi był niemożliwy, a próby reklamacji pozostawały bez odpowiedzi. W przestępczy proceder zaangażowane były także osoby zwerbowane na stanowiska fikcyjnych prezesów spółek, na które rejestrowano konta bankowe i domeny sklepów. Śledczy ustalili również udział kuriera oraz pracownika jednego z banków. W wyniku przestępczej działalności grupy pokrzywdzonych zostało ponad sześć tysięcy osób z całej Polski. Łączna kwota strat szacowana jest na milion siedemset tysięcy złotych. W toku śledztwa, dzięki współpracy z Departamentem do Spraw Cyberprzestępczości i Informatyzacji Prokuratury Krajowej, funkcjonariusze zatrzymali na terenie województw mazowieckiego i lubelskiego siedem osób. Wśród zatrzymanych są dwaj mężczyźni podejrzani o kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą. Na wniosek prokuratora cztery osoby trafiły do aresztu tymczasowego. Zabezpieczono mienie o łącznej wartości przekraczającej milion złotych oraz zablokowano środki w wysokości około dwustu tysięcy złotych znajdujące się na kontach należących do podejrzanych. Zarzuty w sprawie usłyszało dwanaście osób. Dotyczą one między innymi udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, oszustw, podrabiania dokumentów, wyłudzenia kredytów oraz prania pieniędzy. Jeden z podejrzanych trudnił się ponadto oszustwami na popularnych portalach aukcyjnych, wysyłając klientom bezwartościowe przedmioty zamiast oferowanych telefonów. W piątek trzydziestego czerwca bieżącego roku w salonie kosmetycznym na nowojorskiej wyspie Long Island doszło do tragicznego zdarzenia. Według ustaleń śledczych sześćdziesięcioczteroletni Steven Schwally, będąc pod wpływem alkoholu, wjechał samochodem w witrynę lokalu, powodując śmierć czterech osób i poważne obrażenia u dziewięciu kolejnych. Wśród ofiar śmiertelnych znalazła się trzydziestoletnia funkcjonariuszka nowojorskiej policji Emilia Renhak, która wyemigrowała do Stanów Zjednoczonych z Polski w wieku dwunastu lat. Kobieta odwiedziła salon przed weselem znajomych z pracy. Oprócz niej w wypadku zginęły trzy inne kobiety w wieku od trzydziestu siedmiu do pięćdziesięciu lat.
Według relacji prokuratora przedstawionej podczas poniedziałkowej rozprawy, pojazd kierowany przez podejrzanego przejechał przez skrzyżowanie, wzbił się w powietrze, uderzył w krawężnik przed salonem, przejechał przez wolne miejsce parkingowe i z impetem wbił się w witrynę lokalu. Szwali przyznał śledczym, że w noc poprzedzającą wypadek wypił osiemnaście piw, kończąc konsumpcję alkoholu między godziną trzecią a czwartą nad ranem. Podejrzany, będący weteranem Korpusu Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych i emerytowanym pracownikiem firmy kurierskiej, obecnie jest bezrobotny i korzysta z noclegowni dla bezdomnych. Podczas rozprawy pojawił się na wózku inwalidzkim, ubrany w szpitalny fartuch. Mężczyźnie postawiono zarzut prowadzenia pojazdu pod wpływem alkoholu ze skutkiem śmiertelnym. Prokuratura nie wyklucza jednak sformułowania poważniejszych zarzutów. Podejrzany został tymczasowo aresztowany, a wysokość kaucji ustalono na milion dolarów. Emilia Renhak pracowała od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Wydziale do Spraw Przemocy Domowej na sto drugim posterunku nowojorskiej policji. We wrześniu bieżącego roku planowała wyjść za mąż za swojego narzeczonego, również funkcjonariusza tego samego posterunku. Pogrzeb tragicznie zmarłej policjantki zaplanowano na sobotę szóstego lipca. By sprowadzić jej ciało do Polski, zorganizowano zbiórkę funduszy, w ramach której w ciągu kilku dni zebrano ponad pięćdziesiąt cztery tysiące dolarów. Funkcjonariusze placówki Straży Granicznej w Opolu przeprowadzili kontrolę legalności pobytu w Strzelcach Opolskich. W jej wyniku zatrzymano obywatela Ukrainy, którego dane figurowały w bazach Straży Granicznej jako osoby niepożądanej na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Jak wynika z ustaleń, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku mężczyzna został skazany przez Sąd Rejonowy w Kościanie na karę grzywny oraz otrzymał czteroletni zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych za prowadzenie pojazdu w stanie nietrzeźwości lub pod wpływem środków odurzających. Pomimo orzeczonego zakazu, cudzoziemiec nadal prowadził pojazdy pod wpływem alkoholu, za co Sąd Rejonowy w Lesznie skazał go prawomocnym wyrokiem na osiem miesięcy pozbawienia wolności oraz dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych. Dodatkowo sąd nałożył na mężczyznę obowiązek wpłaty piętnastu tysięcy złotych na rzecz Funduszu Pomocy Pokrzywdzonym. W związku z zagrożeniem dla bezpieczeństwa i porządku publicznego oraz faktem, że cudzoziemiec jest osobą niepożądaną na terytorium Polski, istnieją przesłanki do wydania mu decyzji o zobowiązaniu do powrotu do kraju pochodzenia. Zatrzymany obywatel Ukrainy zostanie przymusowo doprowadzony pod konwojem funkcjonariuszy Straży Granicznej do granicy z Ukrainą i przekazany tamtejszym służbom. W dniach od dwudziestego czwartego do dwudziestego ósmego czerwca bieżącego roku organy ścigania z siedmiu krajów, w tym funkcjonariusze Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości w Gdańsku, przeprowadzili skoordynowaną akcję wymierzoną w cyberprzestępców, którzy wykorzystywali starsze, nielicencjonowane wersje legalnego narzędzia do symulacji ataków o nazwie Cobalt Strike.
Operacja nazwana kryptonimem Morfeusz była prowadzona pod kierownictwem Europolu i miała na celu zakłócenie działalności grup przestępczych infiltrujących systemy informatyczne swoich ofiar. W trakcie tygodniowej akcji organy ścigania oznaczyły sześćset dziewięćdziesiąt adresów I P powiązanych z przestępczą działalnością wraz z szeregiem nazw domen wykorzystywanych przez cyberprzestępców. Informacje te zostały przekazane dostawcom usług internetowych w dwudziestu siedmiu krajach, co doprowadziło do wyłączenia pięciuset dziewięćdziesięciu trzech z tych adresów do końca tygodnia. Kluczową rolę w powodzeniu operacji odegrała współpraca z sektorem prywatnym. Partnerzy dostarczyli zaawansowanych narzędzi do skanowania, telemetrii i analizy, które pomogły w identyfikacji złośliwych działań cyberprzestępców. Cobalt Strike to narzędzie stworzone przez firmę Fortra, jest przeznaczone do legalnego użytku przez ekspertów bezpieczeństwa I T w celu identyfikacji słabych punktów w systemach bezpieczeństwa. Jednak w rękach przestępców nielegalne kopie tego oprogramowania mogą służyć do szerokiego spektrum ataków. Europejskie Centrum do Spraw Cyberprzestępczości wspierało operację Morfeusz od września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dzięki platformie wymiany informacji o złośliwym oprogramowaniu udostępniono ponad siedemset trzydzieści raportów o zagrożeniach, zawierających prawie jeden i dwie dziesiąte miliona wskaźników zagrożeń. W czwartek czwartego lipca funkcjonariusze Wydziału do Spraw Przestępczości Gospodarczej i Korupcji w Płońsku przeprowadzili kontrolę na posesji należącej do jednej z firm z terenu powiatu płońskiego. Powodem interwencji było podejrzenie nielegalnego składowania odpadów powstałych w procesie produkcji. Na placu za nieużytkowanymi budynkami funkcjonariusze odkryli piętnaście pojemników typu Mauser o pojemności tysiąca litrów każdy, wypełnionych niezidentyfikowaną cieczą. Ponadto ujawniono dużą ilość częściowo zafoliowanych kartonów i worków z różnego rodzaju odpadami, z których wiele było uszkodzonych. Policjanci zabezpieczyli teren składowiska i przyległy obszar, przeprowadzili oględziny, sporządzili dokumentację fotograficzną oraz zabezpieczyli ślady. W czynnościach na miejscu zdarzenia uczestniczyła również Straż Pożarna, która dokonała kontroli pojemników pod kątem ewentualnych wycieków substancji i wydobywania się łatwopalnych gazów. W ramach dalszych działań pobrane zostaną próbki do badań laboratoryjnych celem określenia składu chemicznego zabezpieczonych substancji oraz ustalenia potencjalnego zagrożenia dla życia i zdrowia ludzkiego, a także środowiska naturalnego. Sprawdzone zostanie również, czy nie doszło do skażenia terenu, na którym odnaleziono odpady. Zgodnie z obowiązującymi przepisami za niewłaściwe składowanie odpadów lub substancji toksycznych, które mogą stanowić zagrożenie dla człowieka i środowiska, grozi kara pozbawienia wolności do dziesięciu lat.
Funkcjonariusze z Radomia oraz Służby Celno-Skarbowej w Warszawie odkryli proceder rozlewania i magazynowania nielegalnego alkoholu na prywatnych posesjach w powiecie białostockim. W trakcie przeszukania dwóch posesji służby ujawniły siedemset siedemdziesiąt dwa litry alkoholu o zawartości od pięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent, pięć tysięcy litrów półproduktu tak zwanego zacieru służącego do wytwarzania alkoholu etylowego, a także dwa miejsca produkcji nielegalnego trunku. Alkohol gotowy do sprzedaży był przechowywany w plastikowych pięciolitrowych butelkach znajdujących się w samochodach zaparkowanych na terenie posesji. W budynku gospodarczym na kolejnej kontrolowanej nieruchomości funkcjonariusze natrafili na kompletną i zdekompletowaną aparaturę do produkcji alkoholu. Ponadto zabezpieczono dwadzieścia trzy beczki z zacierem o łącznej objętości cztery tysiące sześćset litrów. Gdyby zabezpieczony podczas akcji alkohol trafił na rynek, straty budżetu państwa z tytułu niezapłaconego podatku akcyzowego wyniosłyby blisko sto dwadzieścia tysięcy złotych. Trzej mężczyźni zatrzymani na terenie skontrolowanych posesji usłyszeli zarzuty produkcji, rozlewania i przechowywania nielegalnego alkoholu. Za te przestępstwa grozi kara pozbawienia wolności do lat trzech. Policjanci z komisariatu w Skawinie otrzymali zgłoszenie o kradzieżach, do których dochodziło w jednym ze sklepów meblowych pod Krakowem. Łupem złodziei padł asortyment meblowy o łącznej wartości stu dwudziestu trzech tysięcy złotych. Towar zaczął znikać z magazynu na początku czerwca bieżącego roku. W toku śledztwa funkcjonariusze ustalili, że za kradzieżami stoją dwaj pracownicy pokrzywdzonej firmy i zgromadzili materiał dowodowy potwierdzający ten fakt. drugiego lipca podejrzani zostali zatrzymani. Następnie funkcjonariusze udali się pod adresy powiązane z mężczyznami na terenie powiatu wadowickiego w celu przeprowadzenia przeszukań i odzyskania skradzionego mienia. W domu rodzinnym, w miejscu zameldowania i zamieszkania trzydziestojednoletniego sprawcy ujawniono zarówno nierozpakowane meble, jak i te, którymi zdążył już umeblować dwa lokale. Przedstawiciel pokrzywdzonej firmy potwierdził, że asortyment pochodzi z kradzieży. Podejrzani zostali zatrzymani, a skradzione mienie zabezpieczono i zwrócono właścicielowi. Tego samego dnia mężczyźni usłyszeli zarzut dokonania kradzieży mebli, za co grozi im kara pozbawienia wolności do pięciu lat. Pierwszego lipca w godzinach nocnych na drogowym przejściu granicznym w Grzechotkach pojawił się kierowca Volkswagena na holenderskich tablicach rejestracyjnych. Mężczyzna twierdził, że znalazł się tam podążając za wskazaniami nawigacji. Jego celem była podróż z Holandii na Litwę, a następnie do Helsinek. Funkcjonariusze Straży Granicznej poddali kontroli dokumenty podróżnego. Okazało się, że dowód osobisty, którym się posługiwał, został podrobiony.
Po sprawdzeniu w bazach danych ustalono, że dokument o tym samym numerze seryjnym zgłoszono jako utracony w dwa tysiące trzynastym roku. Przy kierowcy znaleziono również hiszpański paszport, który także figurował w bazach jako utracony w dwa tysiące trzynastym roku. Kolejnym podejrzanym dokumentem okazały się uprawnienia do kierowania pojazdami. Dalsze czynności wykazały, że wszystkie ujawnione dokumenty były podrobione. Co więcej, ustalono, że zatrzymany mężczyzna to nie pięćdziesięciotrzyletni Hiszpan, a trzydziestodziewięcioletni obywatel Kolumbii. Ponadto od dwa tysiące jedenastego roku był on poszukiwany przez hiszpański wymiar sprawiedliwości za przemyt broni, amunicji i materiałów wybuchowych oraz porwania. Kolumbijczyk usłyszał zarzuty posługiwania się podrobionymi dokumentami, do czego się nie przyznał. Nie skorzystał również z możliwości dobrowolnego poddania się odpowiedzialności karnej. Decyzją sądu trafił na trzy miesiące do aresztu. Funkcjonariusze mobilnej grupy zadaniowej podlegającej Komendzie Głównej Policji w Düsseldorfie dokonali aresztowania trzech obywateli Polski na terenie Hesji. Mężczyźni w wieku dwudziestu dziewięciu, trzydziestu czterech i trzydziestu sześciu lat są podejrzewani o przynależność do gangu odpowiedzialnego za kradzież ośmiu samochodów marki Porsche na terenie całych Niemiec. Informację o zatrzymaniu podejrzanych przekazała w piątek niemiecka policja. Śledztwo w sprawie zostało zainicjowane w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku po kradzieży Porsche w dzielnicy Düsseldorfu. Zebrane dowody oraz ścisła współpraca z polskimi służbami policyjnymi wskazywały na polską grupę przestępczą specjalizującą się w kradzieżach pojazdów wysokiej klasy. Grupa ta miała wykorzystywać mieszkanie w Nadrenii jako swoją bazę wypadową. Kluczowa dla zatrzymania okazała się informacja przekazana przez polską policję, która w ubiegły wtorek powiadomiła wyjeździe trzech podejrzanych do Niemiec. Dzięki temu funkcjonariusze zdołali aresztować mężczyzn w Wiesbaden bezpośrednio po kradzieży Porsche dziewięćset jedenaście Turbo, wartego około stu trzydziestu tysięcy euro. W czwartek prokuratura w Düsseldorfie wystąpiła o nakaz aresztowania podejrzanych. Polska grupa przestępcza jest podejrzewana o dokonanie ośmiu kradzieży pojazdów. Straty wynikłe z jej działalności szacowane są na około półtora miliona euro. W dzisiejszym wydaniu Polskich Wiadomości. Opłata środowiskowa jako nowe obciążenie dla kierowców od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Kontrowersyjna decyzja rządu. Po co Polakom komputer kwantowy, skoro będą go mieli Niemcy? Rekordowe oprocentowanie kredytów mieszkaniowych w Polsce. Rosjanie zintensyfikowali ataki na lotniska w obawie przed F szesnaście. Niemcy chcą obowiązkowej służby wojskowej dla kobiet. Orlen zwalnia osoby z nadania PiS. Około stu osób straciło pracę w ciągu dwóch miesięcy. Pamiętaj, że subskrybując nasz kanał i wciskając dzwonek, otrzymasz powiadomienia o nowych wiadomościach. Z tego ekranu zapraszam również do subskrypcji kanału Polskie Wiadomości.